Wiosenny oblot pszczoły. Najbardziej Elgon i Primorski, bo teraz słońce operuje na nich. Natomiast już wcześniej obleciały się tutaj te trzy ule Buckfasta. Zresztą widzimy jakieś pojedyncze pszczoły. Sprawdziłem, jak to tam wygląda w środku wszystko. Przy okazji, bo jest około dziesięć stopni na plusie, więc spojrzałem do środka gniazd, żeby za bardzo nie wyziębić. Dołożyłem te folijki, tak jak zobaczyłem gdzieś na forum, żeby jeszcze bardziej docieplić. Dociepliłem też powałki styropianem od środka. I teraz czekam, aż pszczoły się oblecą, żeby wyczyścić dennicę z osypu zimowego. Z tego, co tak zauważyłem, to tego osypu nie ma zbyt wiele. Wkładki denniczne też zostały już założone, żeby zamknąć i docieplić ulot spodu. Całą zimę zimowały na dennicy osiadkowanej i jak widać, no, siła jest bardzo, bardzo przyjemnie się patrzy. Jest to radość dla pszczelarza wiosną, kiedy te pszczoły tak pięknie się tutaj oblatują. Tu obok już widać leszczyna zaczyna pyłkować, pączkować. Te bazie leszczyny nie widzę, żeby jeszcze pszczoły to oblatywały. Chyba troszeczkę za wcześnie, potrzeba kilka dni cieplejszej pogody. No ale dzisiaj już cieszę się z tego, że wyszły z ula, obleciały się. To już jest ta pewność, że jest, że jest dobrze, że żyją. Można mieć nadzieję, że ten sezon będzie udany. Oby ta wiosna była taka ciepła jak do tej pory. W zasadzie to jest początek dopiero wiosny, ale oby tak było dalej. Wówczas będziemy wszyscy się cieszyć wspaniałym miodkiem. A w tym roku pasieka również będzie się powiększać, być może do dwudziestu uli, a może nawet więcej, zobaczymy. Zobaczmy, jak ładnie brzęczą. Może podejdę z tej strony. Pszczoła się pięknie oblatuje. Coś wspaniałego.
Przypomina się lato i pożytek, a to tylko oblot wiosenny. Widać, że pszczoły dosyć zdrowe, bo nie defekują uli, tylko odchodzą i ładnie to wszystko wygląda. W drugim ulu również. To dopiero do słońce po południu do nich doszło. Wcześniej to słońce operowało na tamtych ulach i to one prymowały w oblocie. No, natomiast teraz i to widać, że pszczółki chcą wykorzystać pięknie ten czas, jaki daje im wiosna, żeby zrobić porządki w ulu. Jeszcze dzisiaj im dopomogę trochę porządkować. Niech ustanie ten oblot i zajmiemy się jeszcze tym wszystkim. Dziękuję za uwagę.